Pokaż, jak się kręcisz, jak swym ciałem nęcisz, jak to lubisz, mała, żebyś więcej chciała. Długa noc przed nami zostanie.
Nic mi więcej nie potrzeba, wino zacznie spadać z nieba. Niepotrzebny mi już tlen, dzięki wódce mam.
Witam w kolejnym odcinku Przygodówka Minecraft. W tym odcinku zajmiemy się rolnictwem, a następnym coś ciekawszego. To więc jedziemy nazbierać składniki, żeby zrobić motykę, a za pomocą motyki zrobi się nasionka, żeby posadzić, wiecie. A to biegniemy do naszego domu. Biegniemy. Sobie szybko kijki. Ciach, ciach. To tutaj zamiast drewna może dawać żelazo, złoto i diamenty. Chyba wiecie, nie? A taki teraz idziemy spróbować nazbierać co najmniej gdzieś tak cztery nasionka. Już jedno mamy. To może trochę potrwać. Już dwa. Trzy. Cztery, dobra. Mamy przygotowane składniki. Teraz biegniemy do domu, na przykład zrobić tam hodowlę zboża. Żeby posadzić nasionko, trzeba kliknąć prawym. Tak, tak, tak. I nasadzić nasionka prawym też. A żeby szybciej rosło, tutaj dać, rozkopać na przykład tu, wlać wodę. I tutaj tak samo. I tutaj jeszcze takie pochodnie dla ozdoby. O, mam jeszcze pochodnie. Żeby tak szybciej rosło, żeby te nasionka miały światło. No to więc już na tyle. Dziękuję.
Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie, na na, na na, na jarana Anka, na na, na na. Ciągle kręci mnie.
Dawaj na full, dawaj to na full, na full, na full to dawaj. Niech leci dobra nuta, nigdy tego nie przestawaj. Dawaj to na full, bez pieprzenia bzdur. Wszyscy jak zgodny chór, dawaj to na full.
Throw my hands up in the air some.